Zadanie pierwsze. Narysuj wykres funkcji f od x równej 1 nad x i wypisz jej własności. Mamy tutaj funkcję wymierną. Funkcja wymierna jest opisana wzorem takim ogólnym a nad x, gdzie x, musisz pamiętać o tym, musi być zawsze różne od zera. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy kreskę ułamkową, a kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. Czyli jeżeli byśmy pod x w mianowniku w tym przypadku podstawili 0, to okazałoby się, że mielibyśmy dzielenie przez 0, a w matematyce przez 0 nie dzielimy. Nie bez przyczyny mówi się zatem, że pamiętaj cholero, nie dziel przez 0. Dlatego w funkcjach wymiernych i w wyrażeniach wymiernych zawsze musimy wykluczyć taką wartość, która zeruje nam mianownik. W tym przypadku mianownik zerowany jest przez 0. Będzie to nam za chwilkę potrzebne do wypisania dziedziny funkcji wymiernej. Natomiast w pierwszej kolejności my jesteśmy proszeni o narysowanie wykresu takiej funkcji. I teraz wykresem funkcji wymiernej jest hiperbola. I tutaj trudność polega na tym, że nie możemy narysować tej funkcji, wykresu tej funkcji w sposób dokładny. I im więcej punktów sobie przyjmiemy, tym ten wykres będzie bardziej dokładniejszy. I takim sposobem na narysowanie wykresu funkcji wymiernej jest stworzenie tabelki. I tutaj sobie taką tabelkę stworzymy. Przyjmiemy za x kilka punktów. Minus 2, minus 1, minus 1 druga, plus 1 druga, plus 1. No i może tutaj sobie przyjmiemy jeszcze dwójkę. I teraz musimy uzupełnić ten drugi wiersz, czyli y. No i tutaj w jaki sposób to zrobimy? Y to się równa i pod x musimy podstawić odpowiednie wartości, które sobie wypisaliśmy w pierwszym wierszu. Mianownik zawsze będzie równy 1, bo to tutaj wynika z tego wzoru tutaj podanego w treści zadania. Czyli najpierw tutaj będziemy mieli 1 dzielone na minus 2, co oznacza, że y tutaj jest równy minus 1 druga, czyli tutaj to minus 1 drugą wpisujemy. Następnie liczymy y dla x równego minus 1, czyli znowu licznik pozostaje bez zmian. Tutaj będziemy mieli w mianowniku minus 1, czyli całość jest równa minus 1, więc tutaj wpisujemy minus 1. Teraz policzymy sobie wartość y dla x równego minus 1 druga. Czyli znowu tutaj licznik pozostaje bez zmian, natomiast tu wpisujemy minus 1 drugą.
I znowu pamiętaj o tym, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, dlatego tutaj możemy zapisać 1 dzielone na minus 1 druga. Przy czym dzielenie to jest zawsze mnożenie przez odwrotność, więc otrzymujemy tutaj 1 dzielone przez minus 2, czyli minus 2, co oznacza, że y dla x równego minus 1 druga jest równy minus 2. I teraz wyznaczymy sobie wartość y dla x równego 1 druga. I tutaj będziemy mieli y równy 1 dzielone na 1 drugą, czyli znowu możemy to zapisać w następujący sposób. 1 dzielone na 1 drugą, co jest równe 1 razy 2, czyli 2. Co oznacza, że y dla x równego 1 druga jest równy 2. Teraz wyznaczymy sobie wartość y dla x równego 1, czyli tutaj otrzymujemy 1 pierwszych, czyli 1. Tutaj wpisujemy jedynkę zatem. No i teraz to samo liczymy dla x równego 2, czyli tutaj mamy po prostu 1 drugą i tą 1 drugą tutaj wpisujemy. I teraz te wartości liczbowe, które tutaj w tej tabelce sobie wypisaliśmy, musimy nanieść na wykres. Mamy tutaj układ współrzędnych, gdzie jedna kratka to jest jednostka równa 1. No i teraz zajmiemy się tym elementem. Dla x równego minus 2 zaznaczamy minus 1 drugą, czyli to będzie tutaj ten wykres, ta kropka tutaj. Następnie dla x równego minus 1, y jest również równy minus 1, czyli zaznaczamy tutaj kropkę w tym miejscu. Następnie dla x równego minus 1, y jest równy minus 1 druga, y jest równy minus 2, czyli zaznaczamy tutaj w tym miejscu. No i teraz tak, dla x równego 1 druga, y jest równy 2, czyli tutaj tu zaznaczamy. Dla x równego 1, y jest równy 1, czyli zaznaczamy tutaj w tym miejscu. No i dla x równego 2, y jest równy 1 druga, czyli zaznaczamy tutaj w tym miejscu. No i możemy teraz na tym etapie tutaj połączyć te kropki. Oczywiście musimy pamiętać, że wykres jest, no tutaj będzie średnio dokładny, no bo mamy tylko raptem kilka punktów. No i teraz jeżeli będziesz chciał, będziesz chciała znać dokładny wykres funkcji wymiernej, no to tak jak Ci pokazywałam już w poprzednim filmie, w filmie wprowadzającym do hiperboli, możemy tutaj powędrować sobie do rysowania wykresów funkcji online. I teraz ja może przypomnę, jak to znaleźć. Wejdziemy sobie tutaj na Google, wpiszemy rysowanie wykresu funkcji online. W poprzednim filmie mówiłam, że ja lubię wykorzystywać tutaj tą stronę www.medianauka.pl. No i tutaj sobie wpiszemy wykres tej funkcji. Ja tutaj może przypomnę, że my rozmawiamy o funkcji, która jest opisana wzorem f od x to się równa 1 nad x. Dlatego tutaj wpiszę 1 dzielone na x. Wybieram rysuj i zwróć uwagę, że ten wykres wygląda w ten sposób. Oczywiście musimy pamiętać, że za każdym razem, kiedy rysujemy ręcznie, no to ten wykres hiperboli będzie taki średnio dokładny, jak widzisz. Kolejną rzeczą w tym zadaniu jest wypisanie własności funkcji opisanej wzorem. Ja tutaj może zapiszę f od x to się równa 1 nad x. Jeżeli jesteśmy proszeni w sposób ogólny o wypisanie własności jakiejś funkcji, czyli jeżeli nie mamy powiedziane, o które dokładnie własności chodzi, no to możemy tutaj wypisać dziedzinę, zbiór wartości tej funkcji, miejsce zerowe, monotoniczność, parzystość oraz okresowość. No i dziedziną tej funkcji są wszystkie x, które należą do zbioru liczb rzeczywistych z wyłączeniem zera. To, co tutaj żeśmy sobie na początku tego filmu opowiadali. Jeżeli chodzi o zbiór wartości tej funkcji, to tutaj są znowu wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem zera. Miejsce zerowe. Miejsce zerowe każdej jednej funkcji to jest taki argument, którego wartość wynosi 0. W przypadku funkcji opisanej wzorem f od x to się równa 1 nad x, to tutaj nie ma miejsca zerowego, bo wykres funkcji, zwróć uwagę, nigdzie nie przecina osi OX-ów, czyli tutaj możemy po prostu napisać brak. Monotoniczność. Co to jest monotoniczność? Monotoniczność określa nam, czy funkcja jest rosnąca, malejąca, czy stała, a może w ogóle jest niemonotoniczna. Natomiast w tym przypadku, w przypadku funkcji wymiernej, jest ona malejąca. Czyli możemy tutaj zapisać, że jest to funkcja malejąca, ale uwaga, ona jest malejąca przedziałami. Czyli zapisujemy tutaj malejąca przedziałami i te przedziały tutaj należy wypisać. Ona jest malejąca w przedziałach od minus nieskończoności do zera I od zera do plus nieskończoności. To monotoniczność zawsze musimy ocenić po osi x-ów. Dlaczego włączyliśmy tutaj 0? Włączyliśmy 0, dlatego że zwróć uwagę, że wykres do zera nigdy w życiu nie dojdzie. No i kolejna rzecz to jest funkcja, czy ona jest parzysta. Ta funkcja jest nieparzysta, czyli możemy tutaj sobie zapisać, że jest nieparzysta. Dlaczego ona jest nieparzysta? Ona jest nieparzysta dlatego, że jeżeli byśmy sobie ją, powiedzmy, złożyli, tą funkcję względem tutaj tej prostej, która przechodzi przez początek układu współrzędnych, czyli względem prostej opisanej wzorem f od x równa się minus x, to otrzymalibyśmy absolutnie identyczne wykresy, czyli te wykresy, to złożenie tutaj spowodowałoby, że zarówno wykres z pierwszej, jak i trzeciej ćwiartki, one by się na siebie nałożyły. Dlatego mówimy, że funkcja jest nieparzysta. No i okresowość, czyli czy ta funkcja się powtarza okresowo? Nie, nie powtarza się. Dlatego tutaj zapiszemy, że nie jest okresowa. I w tym odcinku to już wszystko. Serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia innych moich filmów związanych z hiperbolą, jak również innych moich filmów zamieszczonych na tym kanale, jak również na moim blogu ilonabednarska.pl.